Szanowni Państwo, witam serdecznie na kolejnej rozmowie z ekspertem. O wpływie Europejskiego Zielonego Ładu na branżę chemiczną porozmawiam z panią Agnieszką Skorupińską, partner, adwokat, lider praktyki prawa ochrony środowiska z kancelarii CMS. Dzień dobry pani mecenas.
Witam, dzień dobry.
Europejski Zielony Ład niewątpliwie stanowi przełomowy krok na poziomie Unii Europejskiej w obszarze ochrony środowiska i klimatu. Staje się również jedną z kluczowych strategii Europy, która będzie kształtowała politykę wewnętrzną Unii na najbliższe lata. Jest to również ogromne wyzwanie, wymagające zarówno holistycznego podejścia, jak i ogromnych środków finansowych. W tym wszystkim istotną rolę będą odgrywały regulacje, które stanowią niejako środek wykonawczy Zielonego Ładu. Już dzisiaj pojawiają się konkretne projekty aktów prawnych, a tylko w tym roku spodziewane jest kilkanaście nowych. Jak wobec tego ocenia Pani dotychczasowe podejście Unii Europejskiej do realizacji założeń Zielonego Ładu? Jakie są możliwe konsekwencje dla przemysłu chemicznego, który już dzisiaj jest jednym z najbardziej doregulowanych sektorów? I jakie to będzie miało przełożenie na nasze krajowe realia?
Dziękuję bardzo za takie ciekawe pytanie i przede wszystkim cieszę się, że mogę być z Państwem i omawiać ten naprawdę kluczowy temat obecnie w zakresie regulacyjnym. Myślę, że odpowiadając na pytanie, warto popatrzeć z perspektywy kilku płaszczyzn. Przede wszystkim to, co się ostatnio dzieje w zakresie regulacyjnym i też w zakresie strategicznym, odbywa się w niezwykłym tempie. Takiego dynamizmu, myślę, nie widzieliśmy od lat w działaniu Unii Europejskiej. Pojawiają się nowe plany, nowe projekty aktów prawnych i to nie jest kwestia rozciągnięta na dziesięciolecia, tylko mówimy o przestrzeni 2-3 lat. I tu jako przykład mogę podać strategię zrównoważonych chemikaliów, gdzie jeszcze na początku była mowa o tym, że pewne dokumenty będą przyjęte, będzie przyjęta nowelizacja rozporządzenia REACH i CLP. I mogliśmy sobie pomyśleć, że to chwilę potrwa, a tak naprawdę konsultacje już mamy za sobą, tak? I pierwszy krok na tej drodze został wykonany. Druga rzecz, na którą myślę warto patrzeć z tej perspektywy, to jest kwestia tego, że Komisja jest tutaj bardzo konsekwentna. To znaczy, to nie jest tak, jak zdarzało się w przeszłości, że pojawiał się jakiś pomysł, on czasami był zarzucony w części bądź w całości. Tutaj od początku wszystkie dokumenty strategiczne są precyzyjne, zawierają plany działań, z których wynikają kolejne kroki działania Unii Europejskiej. I to rzeczywiście się dzieje, tak? Tutaj mamy działania w perspektywie 2020, 2023, 2024 i jest ich mnóstwo i one po kolei są skutecznie realizowane. I w końcu chciałam zwrócić uwagę na coś z takiego prawniczego ogródka, ale myślę, że dosyć istotna kwestia, To znaczy pytanie, czy przy okazji wdrażania Europejskiego Zielonego Ładu Komisja Europejska nie będzie próbowała pewnych rzeczy uregulować, doregulować i zamknąć na poziomie europejskim. I temu chociażby mogłoby służyć stosowanie aktów prawnych w postaci rozporządzeń, a nie dyrektyw. Rozporządzenia to właśnie takie akty, które są przyjmowane na poziomie europejskim i nie ma już tutaj przestrzeni do działań na poziomie krajowym, albo jest ona bardzo ograniczona. Natomiast dyrektywy dużo więcej swobody pozostawiają, dzięki czemu można uwzględnić w większym zakresie krajowe warunki, tak, przy implementowaniu przepisów. I tutaj chociażby przykład węglowego podatku granicznego, który pierwotnie mówiono o tym, że będzie dyrektywą i już widzimy, że zmierza to w tym kierunku, że będzie rozporządzeniem. Także myślę, że to jest ogromnie ciekawe, jak to się potoczy, bo będzie to determinowało to, na ile elastycznie będzie można podejść do tych kwestii wynikających z Zielonego Ładu.
No właśnie, wiemy, że wysokie ambicje Unii Europejskiej będą miały bezpośredni wpływ na większość przedsiębiorstw, w tym przede wszystkim przedsiębiorstw energochłonnych. W przypadku przemysłu chemicznego są to zmiany nawet dla całych łańcuchów wartości. Z drugiej zaś strony podczas wielu dyskusji mówi się o tym, że Zielony Ład to nie tylko wyzwania i ryzyka, ale również nowe bodźce dla rozwoju gospodarczego. Właśnie jakie dostrzega Pani szanse na wsparcie rozwoju polskiej chemii i na jakie obszary przedsiębiorcy powinni zwrócić szczególną uwagę?
Tak, właśnie myślę, że warto też patrzeć na Europejski Zielony Ład przez pryzmat szans, a nie tylko zagrożeń, jak to często się dzieje, bo oczywiście zagrożenia są, ryzyka są, ale myślę, że dobrze by było przy okazji nie przegapić też szans, które się pojawiają w tym wszystkim. I widzę te szanse w kilku aspektach. Przede wszystkim Unia Europejska stawia na innowacje. I to będą też innowacje w sektorze chemicznym, więc za tym prawdopodobnie pójdzie również finansowanie, bo jest ono już zapowiadane. Także myślę, że tutaj i duzi gracze, ale też mniejsze przedsiębiorstwa mogą zastanowić się, gdzie jak gdyby można rozbudować portfolio, czy produktów, czy też postawić na bardziej innowacyjne procesy produkcyjne. No i podejrzewam, że pojawią się po prostu zupełnie nowe biznesy, tak, właśnie na fali innowacji. Druga przestrzeń to ochrona rynku. To dla mnie jest bardzo ciekawe. Przez kilka dokumentów strategicznych, które wypuściła Komisja w ramach Europejskiego Zielonego Ładu, przewija się ta koncepcja właśnie ochrony rynku, która ma polegać na tym, żeby zapewnić powiedzmy większy komfort biznesowi europejskiemu, czyli na przykład w tym polskiej chemii. I tutaj można przywołać w ogóle ideę samego węglowego podatku granicznego, który właśnie polega na tym, że chodzi o to, żeby zapewnić ochronę produkcji europejskiej kontra tańsza produkcja pozaeuropejska, która właśnie nie jest obarczona kosztami dostosowania i zapobiegania zmianom klimatycznym. Ale też widać inne przykłady, chociażby Komisja wskazuje na to, że Chciałaby zapewnić większą ochronę przedsiębiorcom unijnym w kontekście rozporządzenia REACH i CLP, które mają i nakładają niesamowicie wygórowane, wyśrubowane wymogi, tak też często bardzo kosztowne na europejski biznes, który musi konkurować z produkcją pozaeuropejską, z handlem internetowym i Komisja chce się tym zająć, więc myślę, że to jest krok ogólnie w dobrym kierunku dla europejskiego biznesu. I kolejna kwestia, którą widzę, to uproszczenie procedur. To znaczy Komisja Europejska generalnie widzi, że niektóre procedury są ekstremalnie trudne i znowu tu mam na myśli przede wszystkim chemikalia, czyli rozporządzenie REACH i CLP, ale też inne przepisy, które chce uprościć. I chociażby w tym przypadku można powiedzieć o międzynarodowym przemieszczaniu odpadów, które też jest dosyć trudne proceduralnie. Natomiast Komisja sugeruje, że przejdzie na cyfryzację, co myślę, że jest super krokiem w dobrym kierunku i generalnie oczekiwanym przez wszystkich. I w końcu ostatnia kwestia w tym zakresie to takie kwestie jak na przykład zabezpieczenie przed zmianami klimatycznymi. Tutaj po prostu biznesy też mogą skorzystać na tym, żeby się przygotować na to, polskie przedsiębiorstwa chemiczne.
No właśnie, jak widzimy, tych inicjatyw i działań związanych z zieloną transformacją jest bardzo wiele. Często są one ze sobą również ściśle powiązane. Przy czym analiza i przystosowanie się do tych zmian wydaje się takim bardzo skomplikowanym i kompleksowym zadaniem. Jak wobec tego przedsiębiorcy mogą się przygotować do tych wszystkich wyzwań i możliwości związanych z Zielonym Ładem? Z jakich instrumentów tutaj warto skorzystać? Jakie są Pani rekomendacje w kilku słowach?
No tak, rzeczywiście to nie jest prosta sprawa i myślę, że najlepiej pokazuje to, że wiele firm naprawdę globalnych ma problem z tym, żeby ogarnąć, jak gdyby rozpoznać wszystkie inicjatywy, które w tej chwili mają miejsce na poziomie europejskim. Także wydaje mi się, że to najlepiej pokazuje sytuację, w której jesteśmy. To takie praktyczne rekomendacje. To, co bym rekomendowała, to na pewno zidentyfikowanie obszarów, które w ogóle mogą być przedmiotem zainteresowania danego przedsiębiorcy, danej firmy, czyli gdzie jest problem, tak? Gdzie potencjalnie dzieje się coś, co może być dla mnie zagrożeniem jako przedsiębiorcy, ale w drugą stronę, gdzie mogę też zyskać, bo to jest to, o czym mówiłyśmy, czyli te potencjalne korzyści. I śledzenie tego, co się dzieje w ramach danego obszaru, bo w pewnym sensie można powiedzieć, że to są takie właśnie filary, w ramach których już są bardziej szczegółowe działania, więc myślę, że to jest punkt wyjścia. Dobrze jest też wyznaczyć w organizacji osobę albo nawet zespół osób, które zajmują się właśnie śledzeniem Europejskiego Zielonego Ładu, monitoringiem i to już też widzimy, że to się dzieje u naszych klientów chociażby. Także na pewno jest to krok w dobrym kierunku. Oprócz monitoringu, co zresztą tutaj na przykład Polska Izba Przemysłu Chemicznego świetnie w tym zakresie działa. My też mieliśmy przyjemność pomóc Polskiej Izbie Przemysłu Chemicznego, sporządzając mapę drogową, która też rozpoznawała te obszary, które są szczególnie trudne dla polskiej chemii. No to na pewno jest to też czas działania, tak? Nie tylko monitorowanie tego, co się dzieje na poziomie europejskim, ale też działanie, lobbowanie wręcz, albo przynajmniej przekazywanie stanowiska poszczególnych sektorów przemysłu chemicznego, bo jest to też przemysł bardzo specyficzny, tak? Który składa się z bardzo różnych przedsiębiorstw, które mają różne dosyć specyficzne problemy i te problemy powinny być naświetlane ustawodawcy europejskiemu, ale też właśnie w drugą stronę warto wspierać ustawodawcę w tym zakresie, w którym chciałby on pomóc sektorowi przemysłu chemicznego i proponować pewne rozwiązania. Także tutaj ten lobbying, on powinien się odbywać teraz, tak? Bo to tak naprawdę wszystko rozstrzygnie się teraz, a nie za kilka lat. To chyba moje takie podstawowe rekomendacje.
Dziękuję bardzo za tę rekomendację, dziękuję bardzo za bardzo ciekawą rozmowę. Moim Państwa gościem była pani Agnieszka Skorupińska, partner, adwokat, lider praktyki prawa ochrony środowiska z kancelarii CMS. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Do zobaczenia po przerwie.